Czyli musimy iść znowu na drugą część mapy, czyli będzie ładowanie. No cóż, takie to życie, nie? Nie mogliby zrobić jednej wielkiej mapy. No ale dobra, nie czepiajmy się. Gra jest według mnie bardzo dobrze zoptymalizowana. Jakiekolwiek takie przechodzenie przez mapę, no nie daje zbyt wiele, no ale dobra. Nie czepiajmy się. Z drugiej strony byłoby to duża mapa, nie? Gdzie idziemy? Do góry. No to idziemy do góry. Idziemy do góry. A właśnie, ja mam ile? 5400. Musiałbym jeszcze podejść do kliniki Limp. 8 punktów Praxis, ale gdzie jest klinika Limp? Nie tu. Tu nie. Czyli w tamtej drugiej dzielnicy. No dobra, czyli musimy iść do drugiej dzielnicy. I tam zdobędziemy... Tam jest klinika Limp. Tu musimy iść. Dobra, okej. Nie będę skakał, bo nie mam... Nie mam jeszcze wykupionej... Ups. Zapiszmy. Okej. Coś mi powiesz?
Ah, a visitor to Lower C.
No chodź. Chodź. No i ogłuszyliśmy go. No i proszę. I? Rewolwer. Dobra, podrzucamy prochy, ale skąd mam wziąć prochy? Aha, dobra, a czy ja mogę jakoś, nie wiem, zdobyć miejsce dodatkowo? System przeciwpancerny, tego nie mogę nawet nigdzie wziąć. Rewolwer będzie miał tyle samo miejsca, co pistolet. Czyli 6. Czy jakbym to wywalił? Mogę wziąć rewolwer. No tak. System przeciw... Ale momencik, momencik. Czy ja system przeciwpancerny nie mogę nigdzie z niczym połączyć? To głupie bardzo jest. No to jest chyba... Właśnie, dlaczego jest system przeciwpancerny? Obejrzyj. Aha, ale ja system przeciwpancerny już mam. Do pistoletu. Ale okej, dobra. Oki. Skoro to już mam... Wow, doskoczyłem. I to nawet bez jakichkolwiek problemów większych.
No to idziemy do naszej dzielnicy Kaigan Districts. Kupimy Limp, pójdziemy do kliniki Limp, kupimy Praxis i oddamy dziewczynie, znaczy oddamy informację dziewczynie, znaczy inaczej. Powiemy dziewczynie, że jest ogłoszony, że ma narkotyki i spadamy stąd. I kolejnego złego człowieka mniej. Wydaje mi się, że tu są gdzieś jacyś handlarze broni, ale to się okaże za chwilę. Tak mi się coś wydaje, coś tak kojarzę, że byli tu jacyś handlarze broni, ale my na razie pójdziemy tylko do naszej dziewczyny, powiemy jej co i jak. I ja na razie bym sobie to zakończył, bo jestem już troszeczkę zmęczony tym nagrywaniem, a już nagrywam, no, dobrą godzinkę.
Has Chen been taken care of?
Tak, zakończyliśmy.
I planted the drugs and left him unconscious in his apartment.
Kończymy.
Your friend should have no trouble with the arrest.
I will contact him immediately.
Jeszcze sobie zapiszę, że mamy iść do kliniki Limp.
Thank you.
I na tym
Just glad I could help.
You saved us, Mr.
skończymy na razie.
Jensen. Money does not feel like enough thanks for what you have done, but here's the payment promised. I hope you will be satisfied with it.
Ja zawsze jestem zadowolony. Dobra, 2000 kredytów, super.
喂，健，是梅，都好。
Okej. Przepraszam, że tak no, prawie za każdym razem witam się, no okej. Albo coś takiego. No ale tak mam. Okej. Słuchajcie. Znaczy tak mam, jak zaczynam za każdym razem nowy odcinek. I teraz tak, trzeba by poszukać jakiegoś sklepu. Nie ma miejsca, no straszne. Ale co tu jest? Wydaje mi się, czyjeś mi się wydaje... <laughs> Dobrze pamiętałem. Tu mamy... Dobra, mniejsza to.
You want best in the city?
Handlarza.
You come to right place. Look on computer and see for yourself.
Naprawdę? Mogę zobaczyć, co masz w komputerze? Super, dzięki! Okej, najpierw coś sprzedamy. Na pewno strzałki obezwładniające. Bo to mi nie jest potrzebne. Leki przeciwbólowe mogę sprzedać. To też. Bo to zabiera miejsce. Piwo tym bardziej. Przepraszam. Wino tym bardziej. Wirus też. Znaczy nie, dobra, niech wirus zostanie. Przepraszam, wirus zostanie. Piwo sprzedajemy, wino sprzedajemy, wódkę sprzedajemy. Niepotrzebne mi to. Karabin obezwładniający. Karabin bojowy.
Pistolet maszynowy również sprzedamy i rewolwer również. Granat odłamkowy możemy sprzedać, ale dobra, niech zostanie. Możemy coś kupić. Rakiety, rakiety nie są mi bełty do kuszy, tym bardziej tłumik. Nie wiem do czego. System wyszukiwania celów do karabinu bojowego i pistoletu maszynowego. Laser systemu celowniczego raczej nie będzie mi potrzebny. Mogę kupić wyrzutnie rakiet, nie wiem po co. I granaty. Czy tak, powiem tak. <sighs> Ulepszenie siły rażenia. Czy mi będzie potrzebne? Nie wiem. Ale raczej myślę, że nie ma co brać. Laserowy system celowniczy weźmiemy sobie. I tłumik również weźmiemy. Mamy dużo hajsu.
Fortune and glory to you.
Dobra, okej. I teraz, i teraz, i teraz. W ogóle to sobie przeniesiemy. Dobra. No tylko z tym. I tłumik. A, bo tłumika nie ma gdzie do czego. Ale tłumik sobie zostawimy, ulepszymy sobie jakąś broń. A tymczasem to sobie wrzucimy tu. Jak to się robiło? Przesuń. I prawym, nie? Chyba. O, prawym się przekręcam. Dokładnie. Mogłem sobie kiedyś porobić jakiś porządek, ale walić to porządek. Dobra, dobra. Chowamy. Chowamy broń, nie chcemy tu żadnych problemów.
My apologies, sir. Scram, man.
Dobra. Idziemy do misji głównej, bo ostatnio cały czas zajmowaliśmy się misjami pobocznymi. No ale teraz okej. Dobra, idziemy to tutaj. Idziemy załatwić co nasze. Idziemy do kapsuły, ten gościu musi nam zmodyfikować naszą kartę, którą zdobyliśmy. Bo tak trochę w połowie dupy uciąłem tą sprawę. No bo jakoś tak wyszło. Jakoś tak wyszło. Jeszcze muszę wstąpić do kliniki Lim. Dobra, ja sobie to muszę zapisać. Ja nawet to chyba mam... Tak, zapisywałem to w telefonie nawet. Ale dobra, do telefonu rzadko zaglądam, albo zaglądam, jak ktoś do mnie napisze na Facebooka, albo jak ktoś do mnie dzwoni. No, poza tym telefon do niczego innego mi nie służy. Oki, idziemy do naszego gościa, który nam zmieni naszą biometrykę, znaczy, którą kartę, pogrzebie coś w karcie, żeby nasza biometryka była zgodna.
我 搞不懂为什么 这些找到人来这里修。
Co my tu mamy? Piwo. Piwo zawsze można wziąć. Batonik. Dobra, tu tego nie ma, bo my to wzięliśmy. Do góry, do góry, do góry, do góry. Idziemy do naszego gościa, co nam pozmienia to i owo.
You actually came back. My faith in human nature is restored.
Powinieneś.
Save it. Here's the smart card and my passport. Now start encoding.
There you go. All shiny and bio-encoded, just like I promised.
Where do I find this recording?
On a surveillance server in the TYM tower. But that badge will only get you into the lower city factory via their employee shuttle.
And how am I supposed to get up to the tower from down here?
Never said it wouldn't require a little finesse. Look, the tricky part is getting through the Pangu. But you're a resourceful guy. I have faith in you.
Right. And after I'm through the floof?
You'll be in the upper city tower. The server you want is in the central security hub. The login and password are on this. Now, about my reward. Tie up medical, man! They're here!
O kuźwa.
You gotta help me, Jensen. They're gonna kill me.
And that concerns me how?
Oh, come on, man. I helped you out. At least give me a weapon so I could defend myself.
No przecież nie da ci pistoleta, człowieku. Ten pistolet, kuźwa, no w sumie mógłbym dać, ale...
Sorry, Windmill. You're on your own.
Ah, fuck you, man!
No sorry. Dobra, no chodź. Może teraz cię nie zabiją. O co mi chodzi? Ponieważ tak zawsze jest... Moduł kredytowy 500, no proszę.
Involvement in the United Nations meetings about the outcome
Chyba, żebym ich tutaj wszystkich powybijał, ale mi to nie jest zbyt na rękę.
My visit to Prague was related exclusively to the project which has consumed all of my attention these days.
Dobra. Nie mam...
You're referring to the Panchaea project.
Czy mam tylko pistolet?
Earth's ecosystem
Dobra, okej, no to w sumie chyba musiałbym ich wszystkich tutaj powybijać.
Time we as a species stepped up to make things better.
Czy powybijać?
Our best chance at doing this is to modify ocean temperatures through a combination of iron seeding and geothermal management.
Forgive me, Mr. Darrow, but many people believe that your Arctic Ocean installation is more risk than certainty. When will we be able to see the truth for ourselves?
Tu jest jakieś, proszę, przejście.
As soon as the installation is complete.
Możemy sobie przejść i chyba zobaczę, co to jest za przejście.
If you would like to hear more of my exclusive interview with Hugh Darrow, log on to www.picusweb.com. This is Eliza Cassan reporting to you live from Picus.
Pytanie. Czy oni są w stanie mnie tu zauważyć? Chyba nie. Chyba są zbyt ślepi.
You're referring to the Panchaea project, the That aims at healing our world.
Dobra, okej.
Earth's ecosphere is in serious trouble, Eliza. And it's time that we as a species stepped up.
No dobra, okej. I teraz ja sobie przeniosę na trójkę.
Our best chance of doing is to modify ocean temperatures through a combination of and geothermal management.
Dobra, o. Ja tu cię mogę pojechać z broni.
People believe that your Arctic Ocean installation is more risk than certainty. When will we be able to see the truth for ourselves?
As soon as the installation.
Dobra, i w ogóle, okej. Wiecie co? Mam dużo praksisa. 9 aż praksisów. Czy to się nie odmienia? Może to się nie odmienia. Okej, i wiecie co? Ulepszę sobie tak. Szybkość. Szybkość, ponieważ na tym mi jak najbardziej zależy. Żeby mieć pełne wszystkie baterie, raczej nie opłaca mi się, ponieważ one tak naprawdę ładuje się tylko jedna bateria.
Doesn't happen often, but it appears that
Tylko jedna bateria, a pozostałe 4 trzeba ręcznie doładowywać jedzeniem. No, czyli totalnie mi to nie na rękę jest. Kurde, zabili. Pozabijali, chore, no to co porobili. Kurde, weszli, pozabijali. Nikogo się nie pytali.
You want all of my attention.
Masakra, o, tu kolej. Znaczy, niewinną kobietę zabili tak naprawdę.
healing our
Niewinną kobietę.
Earth's ecosphere is in serious trouble, Eliza.
Cywila.
And it's time that we as a species stepped up to make things Our best chance of doing this is to modify ocean temperatures through a combination of iron seeding and geothermal management.
Ciekawe niby dlaczego. Dobra, okej, skoro oni tak się zabawili, to ja ich chociaż przynajmniej pogłuszam. Pobiorę co moje, znaczy co moje. I mnie raczej nie zauważą.
Forgive me, Mr. Darrow, but many people believe that your Arctic Ocean installation is more risk than When will we be able to see the truth for ourselves?
Są zbyt nieogarnięte dupy, żeby zauważyć, że ktoś im tutaj dupę obrabia.
As soon as the installation is complete.
If you would like to hear more of my exclusive interview with Hugh Darrow, log on to www.megasweb.com.
No cóż. No i jeden kolega z głowy. Jest jeszcze drugi. Będziemy mieć górę tak naprawdę czystą. Mina modułowa. A po co mu mina modułowa? Co to jest? Alkohol.
My visit to Prague was related exclusively to the
Chodź, chodź, chodź tu, kolego. Pozabijali wszystkich, jak chore. Zabili wszystkich tylko po to, żeby tak naprawdę... Żeby tak naprawdę znaleźć jednego hakera. Naprawdę można było to zrobić bez użycia broni. No ale cóż. Wszyscy idą na łatwiznę. No ale trochę za to dostaną, nie? Mogą ich pozabijać, ale równie dobrze mogę ich ogłuszyć, nie?
Mogę ich ogłuszyć, bo nie chcę być takim, wiecie, mordercą, że a, to se zabiję, bo tak. A? No chyba, że ktoś chce mnie zabić, no to wtedy na przykład muszę, nie? Jak muszę, no to muszę, no. Musi to na Rusi, nie?
Trouble in Ireland, and it's time that we as a species stepped up to make things better.
Kuźwa. No i mnie znaleźli.
Our best chance at doing this is to modify ocean temperatures through a combination of iron seeding and geothermal
Forgive me, but many people believe that your Arctic Ocean installation is more risk.
Dobra.
When will we
O, widzieli mnie.
As soon as the installation is complete.
If you would like to hear more of my exclusive interview with Hugh Darrow, log on.
Co tu jest? Dobra, zobaczmy, co tu jest. Wow! Co to jest? Ulepszenie szybkostrzelności. Ale czego? Walmy sobie wszystko w pistolet. Przyda nam się w pistolet, jeżeli o to chodzi. Dobra, nie wiem gdzie jest. Czy nie wiem, co to jest za miejsce. Aha, to jest to miejsce, okej. Oni się chyba nie zrobią na zwykłych. Bym mógł równo im nawalić w łby, ale to kurde może się źle skończyć dla mnie.
Earth's ecosystem is in serious trouble in Ireland, and it's time that we as a species stepped up to make things better.
Dobra.
Our best chance at doing this
Tego mam z głowy.
through a combination of iron seeding and geothermal.
I tak naprawdę tylko tego. Tego musiałem ściągnąć, bo mi bardzo przeszkadzał. Teraz przyjdzie drugi. O cholera, zabili mojego kolegę.
As soon as the
Dwóch tych super ciężko uzbrojonych.
Exclusive interview with Hugh Darrow.
Nie ukryję, że cholera to będzie problem.
.pegasweb.com.
Mógłbym tego do góry tam ściągnąć.
Reporting to you live.
No właśnie. On by mnie też mógł zaalarmować z góry. Natomiast
It doesn't happen often, folks, but it appears
obawiam się, że jak tych ruszę... Dobra.
Mayor Hugh Darrow has
Oni sobie poszli. Ja muszę iść tu na dół.
allegations of involvement in secret United Nations meetings augmentation program.
Tak, tu na dół.
Here's what the mayor had to say.
My visit to Prague has released
Dobra, spierdzielam. A jestem do tego hita. O kurde. O kurde. Wiecie co? Ja wiem, co ja sobie ulepszę. Ja wiem, co ja sobie ulepszę. Skórę. Pancerz skórny. To jest dobry pomysł.
It doesn't happen often, folks, but it appears that I may have to retract an earlier Millionaire Hugh Darrow has contacted me personally
Teraz ten się tu obrócił. Aha, oni robią taki obchód, tak?
site the augmentation.
Czyli rozumiem, że jak ich dobrze by strollować...
My visit to Prague was related exclusively to a project which has consumed all of my attention.
Nie, oni tu wracają. Dobra.
You're referring to the Panchaea Project, the cooperative initiative that aims at healing our
Dobra. Czyli oni są na jednego hita u mnie tak naprawdę, na ten pistolet.
And I suggest there is some serious trouble about and it's time that we as a species stepped up to make things better.
Wow, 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 wow.
Our best chance at doing this is to modify ocean temperatures through a combination of iron seeding and geothermal management.
Proszę.
Forgive me. Many people believe that Arctic installation is more risky.
Ups.
When will we be able to see the...
Sorry, ale kurde, ja się z tobą tak...
As soon as the installation.
No bo nie będę bawić.
If you would like to hear more exclusive interview with Hugh Darrow, log on to www.
No jeżeli...
This is Samantha
Jakiś palm top.
reporting to you live from Pecos.
Szczególnie nie wiem, czy się nie zorientowali, ale zabiłem ich wszystkich. Ich wszystkich, nie wiem... Pracownik? Znaczy pracownik.
Millionaire
Dobra, to niech sobie... To sobie tam strzelajcie. Ja sobie idę tutaj. Tu coś jest? Naboje do strzelby. Nie wiem, po co mi naboje do strzelby, ale niech będzie. Kamera. Musiałbym gościa...
Hello? I heard you. I heard that. Come out!
Ojej, kogoś słyszysz? A któż to może być? No któż to może być? No chodź. No. To ja. Nie mam miejsca w strzel... Ten? Prawda? Żartujesz. No rzeczywiście. A czy jak ja to coś wyrzucę, to mogę wziąć strzelbę. Aha, i wtedy nie mam miejsca na resztę. To raczej też nie potrzebuję. Ale nie, bo moment. Ja i tak tego nie wezmę. Ja tłumik mogę wziąć. Podłączyć do czegoś. Tylko czy ja chcę? Czy ja naprawdę do tego... Dobra. Okej, połączę. No i teraz wziąłem... Dobra, czyli tak, coś takiego zrobiłem. No dobra, niech będzie.
Ups, wieżyczka. Wieżyczka. To nie, to nic dobrego nie wróży. Czy oni się zorientują?
Stop him! What's that?
No jasne, że się zorientują. Okej. Wow! O kurde, dobra. Wyłączam ten powolne chodzenie. Kurde, 5. 5 żytka. Nieźle mnie potraktowała ta maszyna. Tu są te miny modułowe. Chętnie obok niej się przemieszczę. Dobra. I czy ja jestem w stanie tobie coś zrobić, maszynko? Nie, raczej nie. Dobra. Ty nie żyjesz. Dobra, okej. Kupimy to. Dlaczego? Ponieważ mogę swobodnie przejść po wodzie. Nie wierzę. Brawo dla mnie. Brawo dla mnie. Po prostu tryb Deus Ex jest naprawdę trudnym trybem. Tak naprawdę... No nieźle, nieźle. Dobra. Ostatnią opcja ulepszenia. Sorry, ale i tak już nie żyjesz. A się czasami możesz przydać. No właśnie. Czy tam mogę jeszcze coś rzucić? Żeby spokojnie wyjść? Mogę.
Dobra, okej. To jest chyba niezniszczalne. Tak, skrzynki. Takie, to jest dziwne, ale takie skrzynki są niezniszczalne. Okej. Co my tu mamy? Ścianę. Ścianę, a w niej? Tajemnicze przejście. Czy takie obejście, nie? No to ładuj się szybciej. Mam nadzieję, że nie usłyszą tego. Nie, są zbyt głusi, ślepi. By stwierdzić, że kurde, coś tu się dzieje. Dobra, to już chyba końcówka. Dobra, kolegę załatwimy. I kolegę również, bo mi są bardzo nie na rękę. Ja przepraszam, że... To nie można być w tej grze dobrym człowiekiem. Jeżeli, kurde, oni tak naprawdę zabili tak po prostu, bo im tak pasowało. No to sorry, coś jest chyba nie tak. Coś jest nie tak. Więc tak, pójdziemy sobie do kliniki Limb teraz. Bo już wyszliśmy.
Malik, get Pritchard on the line. Tell him I need everything he's got on the Tai Yong Medical Building. Schematics, blueprints, everything.
That might take a while, Jensen.
Yeah, well, he's got as long as it takes for me to find this Tai Yong shuttle Van Bruggen talked about and ride it to their factory. Jensen out.
Dobra, idziemy do kliniki Limb. Tam sobie kupimy troszkę... Parę rzeczy. Parę rzeczy. Znaczy parę rzeczy. Bez przesady z tymi paroma rzeczami.
Earth's ecosphere is in serious trouble, Eliza, and it's time that we as a
Pójdziemy sobie do też tak zwanego, jak to się tu mówi... Nie, żeby nie powiedzieć burdelu, pójdziemy sobie do hotelu towarzyskiego. Cześć, laska.
You need Praxis software?
Dobra, cichutko już. I sobie co kupimy? To. Co to jest ten hiposymulator? Aha, dobra. Czyli nic dla mnie.
You're very welcome, sir.
No dzięki, nie ma sprawy również. Idziemy. I teraz co my musimy teraz zrobić? Musimy sprzedać broń.
Czyli musimy iść do tego, to chyba do dolnej Hampshire? Ale tak, bo nim tam pojedziemy, to nie...
It doesn't happen often.
Jeżeli tam pojedziemy, to już tutaj to co było, to przepadnie nam wszystko, więc... Gdzie jestem? Gdzie to mnie zaprowadzi? Aha, dobra. Już wiem gdzie. Teraz no, zauważyłem, że za każdym razem jak ta gra się ładuje, to coraz szybciej się ładuje. Dobra. Ej, a ja chyba źle zrobiłem, źle poszedłem, wiecie? Bo tamten hotel jest chyba w tamtym miejscu. Nawet na pewno, ale zdupczyłem. Kurde, ej, przepraszam. Ej, no nie wiedziałem, naprawdę. Kurczę.